W Stanach Zjednoczonych ruszył jeden z najważniejszych procesów antymonopolowych ostatnich lat.
To the Moon, stacjonarne kantory kryptowalut.
Federalna Komisja Handlu pozywa firmę Meta, czyli właściciela Facebooka, Instagrama oraz WhatsAppa, zarzucając jej eliminowanie konkurencji poprzez strategiczne przejęcia. Chodzi o głośne transakcje zakupu Instagrama z dwa tysiące dwunastego roku i WhatsAppa z dwa tysiące czternastego. Według F T C Meta zrobiła to, by neutralizować rosnącą konkurencję i umocnić monopol na rynku mediów społecznościowych. Co ciekawe, sama komisja pierwotnie zatwierdziła te transakcje, ale teraz powołuje się na długoterminowy wpływ, który, jak twierdzi, zaszkodzi konkurencji i samym użytkownikom. Meta będzie bronić się, argumentując, że obie platformy rozwinęły się dzięki jej wsparciu, zarówno technologicznemu, jak i finansowemu. Kluczowe jednak dla wyniku procesu mogą być wypowiedzi samego Zuckerberga z tamtego okresu. Według prawników F T C jego maile wskazują, że celem przejęcia była eliminacja rywali. Jeśli F T C wygra sprawę, Mark Zuckerberg może zostać zmuszony do sprzedaży obu platform, czyli Instagrama i WhatsAppa.